Ciekawostki ze świata krypto. Kup duszę Ezio Auditore z Assassin's Creed. Ubisoft przygotowała figurkę, chce zmienić postrzeganie graczy na NFT. Przeczytajcie sobie artykuł. Link oczywiście do strony będzie pod filmikiem. Możecie sobie wydrukować figurkę. No, taki fajny gadżecik w domu. Każdy, kto jest fanem Assassin's Creed, to chyba będzie chciał mieć coś takiego. Amerykański uniwersytet otrzymuje 20 milionów USD na utworzenie Instytutu AI. Powstanie FTX 2.0. Nowy prezes ożywi giełdę. Prezes FTX Johnny G. Ray pracuje nad opracowaniem planu restartu obecnie nieistniejącej, jeju, co mam dzisiaj z tym czytaniem, giełdy kryptowalut, jak wynika z niedawnego zgłoszenia sądowego. Miesięczny raport kadrowy i szczegóły wynagrodzenia dla Johna, który prowadzi wysyłki rekrutacyjne FTX, pokazują, że w ostatnim okresie prezes giełdy prowadził działania, które przynajmniej w teorii mogłyby ułatwić odrodzenie giełdy. No jak pamiętacie, FTX huknął troszkę, były tam różne problemy. No zobaczymy, może uda się ją reaktywować. WC Tiber Capital znów chce zainwestować w FTX. Firma WC Tiber Capital, która zainwestowała w FTX jeszcze przed upadkiem, rzekomo wyraziła zainteresowanie prowadzeniem rundy finansowania w celu ożywienia giełdy. Nowa platforma jest, czytamy w kwietniowym raporcie Bloomberga, nadal używałaby nazwy FTX. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co my tutaj jeszcze mamy? Czy AI zabierze Ci pracę? Aż 56% firm twierdzi, że AI zmniejszy zatrudnienie. Rewolucja, która zmieni rynek pracy. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego wszyscy mówią teraz o AI, to warto w tym miejscu przytoczyć pewne porównanie. Kiedy telefony komórkowe dopiero wchodziły na rynek, nikt nie spodziewał się, że tak szybko wyprą one stacjonarne modele. Tak zwany telefon na ścianę znaleźć można było praktycznie w każdym domu i mieszkaniu jeszcze w 1990-2000 roku. Taki stan rzeczy zmienił się dynamicznie, kiedy komórki zaczęły być coraz bardziej powszechne. Była to jedna z rewolucji technologicznych, które przetestowały rynek urządzeń elektronicznych. Wiecie co, każdy ma tutaj swoje zdanie na temat AI. Na dzień dzisiejszy AI bardzo pomaga w pracy, ułatwia pracę. Oczywiście pewnie jakieś zawody zabierze, ale myślę też, że wykreuje nowe. Aczkolwiek pewnie łatwiej kupić jakiegoś bota, który pracuje 24 godziny na dobę, 31 dni w miesiącu, non-stop, przez cały rok, bez zwolnień. Jedyne, czego wymaga, to upgrade'ów, żeby pracował jeszcze wydajniej i nie płaci się mu. Tutaj gdzieś tam były takie zdania na temat tego, że będą płacone podatki od sztucznej inteligencji i tak dalej, żeby zapewnić tym ludziom, którzy nie mają pracy, jakiś dochód. No ale czy ktoś wprowadził podatek od tego, że jeżeli kupiłem nowszą koparkę na budowę, to co płacę podatek od tego, że mam nowszą koparkę? Ja myślę, że to w takich kategoriach bardziej trzeba rozpatrywać, ale jak to będzie, to wiecie, świat pokazywał już różne rzeczy. Rozwój takich rozwiązań jak ChatGPT następuje na naszych oczach. Różnice między wersją 3, 5 a 4 są bowiem piorunujące. Przypominamy, że kiedy ChatGPT ujrzał światło dzienne pod koniec 2020 roku, jego odpowiedzi były często błędne i w wielu przypadkach dawał się zrobić w balona. No tak, dawał się, dawał. Przyszłość nadeszła już dziś, przygotuj się na zmiany. Tak, no rozwój technologiczny jest bardzo szybki. Współpracujemy z firmą, która wprowadza osobistego asystenta. Jak będziecie obserwować kanał, na pewno się o tym nie dowiecie. Już jedna AMA z nimi była. Tak w ramach ciekawostki chcę powiedzieć, nie wiem, czy się uda nagrać film na jutro, chociaż się postaram, bo jestem właśnie na targach NBX w Warszawie i mam nadzieję, że jakąś tam relację z tego zrobię. Zobaczę, co się uda zrobić. Wiecie, jak to jest na targach. Człowiek chciałby wszystko zobaczyć i nie zawsze to się udaje. XRP nie jest papierem wartościowym, maile z SEC mogą na to wskazywać. A zobaczmy, bo sam mam XRP. Deaton wyraził zdziwienie, pytając, dlaczego zespół prawników Ripple nie wyeksponował potencjalnych implementacji maili otworzonych dla SEC. Wiadomości tralalala. Sprawa SEC jest jedną z najgłośniejszych wydarzeń w świecie kryptowalut w ostatnich latach. Ten konflikt jest symboliczny, to pewnie takie różne rzeczy, tylko żeby napisać artykuł. Okej, słuchajcie, zapraszam Was na nasz kanał na Telegramie, tam znajdziecie różne inne rzeczy. Oczywiście obserwujcie YouTube, będziemy wrzucać kolejne filmiki. Tu jeszcze chciałem Wam pokazać coś, ale nie wiem, czy mi się uda znaleźć artykuł. Wczoraj nad nim patrzyłem. O, jest, słuchajcie. 22 maja był Bitcoin Pizza Day. Chodzi o to, że w 2010 roku ówczesny programista z Florydy Laszlo Hanyecz postanowił użyć bitcoina, wtedy małą znaną kryptowalutę, do zakupu dwóch dużych pizz z serem, z oliwkami i salami. Nawiązał kontakt z innym entuzjastą bitcoina na forum, proponując 10 tysięcy bitcoinów w zamian za dwie pizze. Użytkownik forum zaakceptował ofertę i Zamówił pizzę za pośrednictwem lokalnej restauracji, która dostarczyła je bezpośrednio do domu Hanyecza. Transakcję tę uważa się za pierwszy udokumentowany zakup za pomocą bitcoina. Wiecie, mi ta pizza by chyba stanęła w gardle <laughs> dzisiaj. Nie, no żartuję. Słuchajcie, takie wydarzenia są mega potrzebne, no bo to pokazuje, jak potencjał mają kryptowaluty, jak to się rozwija i ktoś, kto by wtedy przytrzymał, konkretnie Laszlo, 10 tysięcy bitcoinów, dzisiaj pewnie kupiłby sobie sieć pizzerii i tyle, a tak, wiecie, jest różnie z tymi walutami, trzeba uważać, co się kupuje, trzeba uważać, co się sprzedaje, za co się kupuje i tak dalej. No niestety, taki jest świat kryptowalut i jest bardzo dynamiczny, daje zarobić, daje stracić, wszystko w zależności od posiadanej wiedzy. Dobrze, zapraszam Was na kolejne filmy i do zobaczenia. Na dzisiaj to już koniec. Hej!
Down, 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 down.